Witam, ja jestem Wlocz, widzimy się w kolejnym odcinku. Bodajże już chyba dwunastym... trzynastym? Trzynasty chyba to jest odcinek. Aż przepraszam, daj się zobaczę. Tam jestem ciekaw. E, tak, trzynasty odcinek. Tyle. E, więc witam w trzynastym odcinku. <clears throat> Powiedzą pechowa liczba inni, że nie. A ja powiem, że co by się nie działo, to naprawdę Milan przesadza. Oni mają teraz z Wenecją wojnę. A ja nie zamierzam się mieszać w to. Możemy się mieszać w, w interwencję i Osmanowi pomóc, ale w Austrii i Rosji, ale nam to jest w ogóle nie na rękę. Tutaj natomiast zaś możemy obiecać coś i obiecajmy, zróbmy agendę. To jest najbardziej wykonalne. Spoko, jest to wykonalne. Zresztą tak potrzebuję, dobrze pamiętam, jeszcze kompanii handlowej jednej. Chciałem bardzo ciekawą rzecz pokazać. To jest Australia. Tak, kolonizujemy ją. Tutaj jeszcze pływa drugi kolonista. Dobrze pójdzie, to zaraz jeszcze i tych wybijemy. Tutaj będziemy się kolonizować na spokojnie. Australia jeszcze jest nietknięta przez nikogo, więc idealnie. Odkryliśmy dość dużo już, moim zdaniem, mapy. Hawaje też będzie trzeba zasiedlić. Natomiast w Europie z większych zmian to Polska wraca. Nie żartowałem. Polska to jest wciąż Dania. Polska jest jeszcze bardziej w fazie upadku, moim zdaniem. Czesi się wbili do moszczy. Głogów tu na przykład powstał. Potężny Głogów. Macie potężny Śląsk, też zreformowany. Ogólnie jak spojrzałem na religię, to, to przeraża trochę, bo nawet Francuzi poszli w inną religię i katolicy są mega w odwrocie. W ogóle sam katolicyzm jest zagrożony, więc czuję krucjaty na heretyków. Oj, tak mocno je czuję. Nie wiem, czy nie będziemy grać dłużej niż okres jest. <clears throat> Na pewno powiem tyle. E, bierzemy jedną armię. Na przykład was. I weźmiemy soło nimi, gdzie popłyniemy. Tutaj. Dlaczego tutaj? Zaraz wszystko się dowiecie. Tylko jeszcze sprawdzę, czy mam utrzymanie armii już odpalone. Tak, i floty też.
Zlecimy co tutaj, kolonii donaterów. I jak ktoś nie, nie, nie wie, co się działo ostatnio, bo siedemnaście lat upłynęło. Ja powiem. Tu mamy kolonię Nową Rygę, na cześć najlepszego streamka chyba, jaki kurde u mnie był na kanale. Z wolnego miasta Ryga. Mamy Nową Rygę. Tu, jak przypominam, mamy Wyspy Krasnoludzkie, Wybrzeże Husarskie. O. Tutaj mamy, jako jeszcze pamiętacie, Wybrzeże MacArthur'a. Cześć gościa takiego, co bronił Waszyngtonu. Tu Francuzi idą, żeby się spotkać, co mi się mega nie podoba. Jak tu się połączą, to w ogóle będzie okropnie. Mamy Spanish Assad, tak, na cześć Syrian Warfare'owego naszego kochanego Assada. Niedługo wybory do, na prezydenta. A tu mamy... Tu jest już Spanish też Assad, czyli La Plata de facto. A tu mamy Peru, e, czyli kolonia donaterów. Dziękuję jeszcze raz wszystkim donaterom, naprawdę wow, udaje nam się pomału jakoś to zbierać wszystko. Kolonie mamy oczywiście jeszcze, tutaj to jest Szkocja, tutaj mamy w ogóle kompanie handlowe, tutaj też jest kompania handlowa, mamy kolonię naszą, wyspy konkretne i teraz Australię. Właśnie, tu mamy w ogóle też kompanię. Ja już mówiłem, jak bardzo mnie Milan wkurza. To jest kurwa kolejna wojna, gdzie mnie Milan wzywa i... Czemu ty walczysz? Mameluk, chyba powaliło. Łączył. Ej, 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 jest szansa w tym. Widzę tutaj światełko nadziei. Jak Mameluk nie dołączył, mamy się lać z Wenecją i tym. Miałem Peru podbijać. Francuzi mi je zajmą przede mną. Czemu wy upadacie od własnych buntów? Nie mamy wojska. Dałoby radę pocisnąć. Byłym musiał szybko wrócić. Nie, no ja się nie przebiję przez tą ich flotę. Nie, Wenecja jest wkurzająca. Nie chcę, by Wenecja... Milan, mam was głęboko gdzieś. Nawet nie jesteście katolikami, nawet nie jesteście chrześcijanami, ale zanim to zrobimy, będą denerwować pewnie. E, z kim jeszcze mam? Szkocja, daj mariaża. Dla pamięci. E, I z Brytanią zaraz zleci. Tu zleci. Dobra, przebolejemy jakoś tu. Stawiać się. W ogóle pokażę wam króla naszego. pięć cztery cztery, w końcu. W końcu jakaś nie, nie ogarnięta osoba na ogarniętym stanowisku, mam nadzieję. E, jednak tak spojrzę jeszcze szybko, to zrobimy tak.
Kupimy stabilność. Nie, to nie ma sensu. Wiecie, czemu nie ma to sensu? Milan ma... Mameluk nawet jak nie wejdzie, to patrzcie. Wenecja ma połowę armii tyle co my. Ma myszka padła, super. No ale tak, ten drugi... To nie wiem ile ma, ale pewnie ma też coś koło czterdziestu tysięcy. Więc naprawdę, tak myślę, że jak wejdziemy... Mocny. Który z jednej strony taki Anzik byłby, ale z drugiej strony... No, jedenaście sojusznicy sami umierają od buntów. Dajmy może kogoś nowego. Ja już mam naprawdę dość tego Milanu, naprawdę. Ile można ten Milan? Nie, ja podbiję ten Milan, naprawdę. Po prostu wezmę i go podbiję. To szybsze i łatwiejsze. Będzie Milanu, nie będzie problemu. Francja wkurza, taki Milan nas wkurza. Bo Milan jest sojusznikiem. No razem mają tyle wojska co ja. A jeszcze dochodzi papież. No, nie, to jest... Bym musiał wszystkich zebrać tutaj i jeszcze jedną armię dorekrutować. Weź mnie na to. Już idziesz. Ale zanim byśmy sobie zerwali w sumie. A nie, jakoś. Dobra, anulujemy. Pali mnie to, naprawdę. Ale mogłem w sumie najpierw sojusze ogarnąć. Kurde. Bo przed odcinkiem jeszcze Litwa chciała z nami. Chciałem z Litwą. Trudno. Wracamy do planu. Przyjmijmy naszych ziomków tak, do... Ej, wy macie niezłe problemy. Kiedy ja te Malediwy będę mógł zaatakować? Casus Belli na nie zrobić, naprawdę. No. Warto. Może mamy mało prestiżu, ale opłacało się. Mają teraz Casus Belli na nas. Powiedzą wojnę. Maroko tylko.
W ogóle do, dobrze, że zapisałem wtedy, bo przerwę sobie zrobić na obiadek, <laughs> więc wiecie, ja, ja ten odcinek nagrywam godzinę, bo przerwa na obiad była w środku. Akurat wojna była takim dobrym punktem. O, uuu. Kawusia! Jeszcze prestiż. Gdzie mamy kawę? cztery pięćdziesiąt, proszę państwa, bogactwo. Czy nie... A, wiem, to jest taka flota, co... Yy, powiedzmy, że trochę zwariowało jej się tu. Możesz płynąć tutaj w takim razie, bo nie... To była taka mała flota transportowa, która mi umarła. Rzeczy. A to nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Naprawimy ją. Ślemy... Jaki może? Budujemy sobie nową. Eee... A to jest... Jak Fra Fra Francuzi są wszędzie, to mnie jest niedobre. Przeraża trochę. Trzeba by to, wiecie, ogarnąć jakoś. A, mamy te dwie kompanie handlowe. E, jaką my mieliśmy agendę? Bo jakąś... Dokładnie. Odkrywamy to zaraz, odkryjemy, gdzie są. Wy skończyliście. My musimy hajsy zbierać. Kurde, minęła godzina, a ja nie pamiętam, czy Hawanę robiliśmy już. Nie? Ja rzuciłem tu budowę tej Hawany w końcu? Nie. Pewnie. Oczywiście, że zapomniałem. Rób workshop. E... Nie, to już mówiłem, że nie, już na początku. Wiecie, nie wiem jak wy macie, ale ja na przykład ja lubię jakiś film puścić tak, tak jem. Kurwa, u mnie przerwa na jedzenie to jest długa nieraz. Bo od jakiegoś serialu jednego odcinka obejrzeć przez coś na YouTubie, aż po jakiś naprawdę fajny film. E, tutaj damy Pleleka może. Bo Pleleku ostatnio pamiętam. Ojej.
Plelek. Dobra, plelek to mógłby być troszkę lepszy, ale mówi się trudno. Bo jakbym poszedł na kurwa wojnę jakąś totalną, to byś, bym miał trójkowych, ale bym pewnie był tak wyniszczony po tej wojnie, żebym nie dał rady dalej. Ile jeszcze ta kolonia się będzie? Awusia. Dobra, przyspieszmy. Uuu, dobre rzeczy. Dobra, ty lecisz tutaj. Chyba będzie. Tu. Szybko. Teraz tak. Trzecie. A ja bym chciał tutaj wojenkę. Myślę właśnie od kogo zacząć. Może od tych, żeby Francuzi nam tu nie... Krótko wypowiedzieć. E, o. Kim wy w ogóle macie wojenkę? O, wybrzeże, właśnie. Wybrzeże zabezpieczyć. Eee, nie wiem, co jest stolicą u was obecnie, ale ja bym sobie Limę chciał. Tak, dokładnie. Limę podporządkujemy, to będzie najlepsze. Deklar. Dwóch macie. To pewnie ich marionetki. Nie wiem, nie, nie będę sprawdzać po prostu. To nie jest samo? Tak, to jest to samo. O Boże. Czas na kolonizację. Proszę, jak tu się pozmieniało nagle granie. To jest War Goal, to zajmiemy szybko. Mamy tutaj. Czemu to jest? Nie wiem. Szybko to zdobędziemy, szybko wygramy. Chyba. Co to jest za armia walona? Takuj.
Zaraz, z czym my teraz walczymy? A z tym nie. Dobra, to czekajcie, trzeba to ogarnąć przez da danie urrepsów. Zrobiliśmy też cel, co nam da... Spoko. Eee, te tereny. O. A, kościółek tu trzeba zbudować, też nie zauważyłem. Nie ma problemu. Budujemy kościółek. Jasne. Już pierwsze oblężenie skończone, lecimy dalej. Kurwa, husarskie wybrzeże nam plądrują, zatrzymać ich. O, ktoś zmarł. My mamy wojnę, nie będzie taniej teraz. A, wiem kto zmarł. Który lepiej by było, żeby umierał. Wybijmy ich. Teraz jeszcze ziomków. E, gdzie nasza flota, która pewnie umierałaby teraz? A dajmy eksploratora też. Dajcie chwilę, zobaczę tylko kto, kogo mamy. Proszę, jeden z donatorów. O, tutaj, który się nazywa Jakub Piotr Musiał. Uuu. Ej, ładne! Kurde, widzisz? Dałeś do Nejsika, chłopie, i aż ładny generał się... Wróć, admirał się Explorer zrobił.
Korci strasznie. Global. Ale no nie, no muszę to ogarnąć, tą technologię. Jesteśmy tylko w tyle z dyplomatyczną, naprawdę. Ale jesteśmy, wiecie, aż tak mocno. O Boże, ale dobrze, mamy kawę akurat. W ogóle tak, mógłbym już z tobą pisować, mógł. A ty jesteś jego papetem? To zrobimy więc tak. Aż. To już wszystko. Ty pewnie masz duży opór. Ciebie też będziemy tego. Co to jest? A, to też się zrobiło. Super. Nice. O, jeszcze jaki piękny konf... Chory plelek. Gwiazdkowy ziomek tu jest. Trudno na chwilę się poświęcić. O, super. Płyniesz dalej. Tylko teraz będziesz nie... Tak... Uuu, o kurde, His Karaiby. Okej. To jest dobra rzecz, ale potrzebujemy eksplorację jeszcze. O, tu się udało. Doskonale. Myślałem, że od tej strony będzie trzeba się od wschodu przebijać, ale zrób w takim razie, kolego. A nie mamy tutaj tych. Dobra, lecisz tutaj. Kolonistą. Tak będzie trzeba to skolonizować. A w tym czasie ta flota nasza tutaj dotarła. Machniemy dziesięć okrętów transportowych. Się tam i... E.
Wy serio przegrywacie, bo oni mają... Dobra. Takie coś mogę zrozumieć i szanować. Takie... O, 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 o! Możemy? Powiedzcie, że możemy. No jak to nie jest graniczące? Jak my mamy claima zrobić na to? A jak zrobię rzeczywiście tak? Czekaj tam kolego, tutaj mam. Czekajcie, skorujmy to rzeczywiście. E, tu mamy Polinezję, tak? Ujmy można. Czekaj, ty masz coś tu ciekawego? Olać na razie. E, to też możemy olać. Jakby to rozegrać teraz? Zadaj te kory. To się wyspa nazywa. A C I T. Kurde, nie wiem, czy nie powinniśmy skończyć odcinka, ale wraz z wojną chyba skończymy. To może teraz chociaż? W naszym korze jesteś? Halo! O Boże. Kurde. Musiałem poprzednio kliknąć. Bo wiecie, wycofałem Respite Networka, jak tam mieliśmy jakąś wojnę czy coś. Uwielbiam siebie i moje nieogarnięcie. Naprawdę w takich rzeczach. Kropki. A po kolei. Tobą chcę najpierw negocjować. To. To. Neapol! A niech sobie Neapol wchodzi.
A dla naszych kolonii szybko. Tak samo. Lecisz ziomek tutaj. Czy gwiazdka? Nie no, musimy ich powybijać po prostu. Piękne, żeby ich... Szybka okupacja prowincji. Ładnie. Wszystko, co możemy, okupujemy. Może wiecie co, najpierw weźmiemy... Właśnie tego się bałem. Takiego może. Brzmi ok. Ładnie się dogadali tutaj. To my możemy lecieć tutaj. Powiedzieć w ogóle wojnę. Serio od razu z tymi? Eee, kalk... Ej, gdzie jest ten? Gdzie to jest? To jest to! O. Lecimy tutaj. O! Nowe rzeczy może. Pauza, pauza, pauza. Taks. Słońce nigdy nie zachodzi. Charles Piąty. Kto nami rządzi? No to nie jest. Ale... No. Jesteśmy imperium, nad którym słońce nigdy nie zachodzi. Elo. Nasze Liberty Desire chłop.
A, pamiętam o tej prowincji, ale tak. Liberty, Liberty. A właśnie, trzeba kogoś wywalić, ta? Na razie się wstrzymamy. Konfiskadora szkoda po prostu wyrzucać, jak jest trójkowy. To jest proste. E, I Liberty mieliśmy zobaczyć, co nie? Trochę złe rzeczy się dzieją, ale tak. To już mówiłem, że ja nie chcę brać udziału w tej wojnie. Tu za to coś możemy. Roczny absolutyzm taki sobie. Eee, tak myślę, co to było, co ja słyszałem, że jest dobre. Autonomii na pewno. Administracja u nas to będzie.